Oczywiście te dodatkowe oświadczenia dodaje się w taki sam sposób, czyli na przykład jeżeli ktoś chce wprowadzić ulgę na klasę średnią, powiedzmy jakoś wstecznie też tam wprowadzę z dniem 3 stycznia tego roku, no i będę chciał na przykład wycofać upoważnienie do naliczania takiej ulgi, to dokument wygląda w taki sposób. Jest to taki wzór wydruku, tak, gdzie niepomniejszanie dochodu o kwotę ulgi dla pracowników właśnie klasy średniej. Ale dodam, że oczywiście to są tylko wnioski, czyli to nie ma wpływu na naliczanie w systemie. Tu przypomnę, że dla naliczania w systemie, na przykład jeżeli wycofuję taką ulgę dla pana Pawła, to powinienem to zrobić w taki sposób. No dobrze, to teraz pokażę, jak taki dokument, który jest wprowadzony w systemie, zarejestrować właściwie w systemie. Dla przypomnienia, te ulgi znajdują się na zakładce kadry, dane podatkowe i akurat pan Paweł ma włączoną ulgę dla klasy średniej. Natomiast jeżeli wrócę do oświadczeń, to z oświadczenia wynika, że nie chcę stosować takiej ulgi. Jak mam to wprowadzić? Prawidłowym sposobem jest zaktualizowanie kartoteki pana Pawła na dzień wycofania upoważnienia. Czyli zapisuję i zamykam taką kartotekę i aktualizuję przyciskiem do aktualizacji na dzień 3 stycznia. W powodzie oczywiście mogę wpisać, że to jest rezygnacja z naliczania ulgi dla klasy średniej. Nacisnę przycisk OK. I w tym momencie system otwiera mi kartotekę aktualną na 3 styczeń 2022 roku, a ja przechodzę na zakładkę dane podatkowe i wyłączam naliczanie ulgi podatkowej dla klasy średniej.